Siąga rodzaju rozdział 48, kiedy po tych wydarzeniach doniesiono Józefowi, ojciec swój zachorował. Zabrał on z sobą dwóch swych synów, Manassesa i Efraima, gdy powiedziano Jakubowi, Syn Twój Józef przyszedł do ciebie, Izrael z wysiłkiem usiadłszy na łożu, rzekł do Józefa, Bóg wszechmogący ukazał mi się w luz w kraju Kanaan i błogosławiąc mi, powiedział do mnie, ja uczynię Cię płodnym i dam Ci tak liczne potomstwo, że rozrośnisz się na wielki naród. Daję też na zawsze w posiadanie ten oto kraj przyszłemu Twemu potomstwu. A zatem dwaj Twoi synowie, którzy Ci się urodzili w Egipcie, zanim przybyłem do Ciebie, do Egiptu, moimi są. Efraim i Manasses będą mi jak Ruben i Symeon. To zaś potomstwo. Które po nich ci się urodzi, będzie twoim. Będzie się ono nazywało od imion swych braci, mieszkając na swej dziedzicznej własności. Ja bowiem, gdy wracałem z Paddan, Aram, utraciłem Rachelę w Kanaanie, kiedy pozostał jeszcze szmaty drogi, żeby dojść do Efrata, i musiałem ją pochować tam, w drodze do Efrata, czyli Betlejem. Izrael, spostrzegłszy synów Józefa, zapytał: Kim są ci? Józef odpowiedział: To są właśnie moi synowie, których Bóg dał mi tutaj. Wtedy Izrael rzekł: Przybliż ich do mnie, a pobłogosławię ich. Oczy bowiem Izraela stały się tak słabe wskutek starości, że nie dowidział. Gdy więc przybliżył ich do Izraela, on ucałował ich i uścisnął. A potem Izrael rzekł do Józefa: nie sądziłem, że jeszcze będę Twoją twarz oglądał, a oto Bóg pozwolił mi ujrzeć nawet Twe potomstwo. Józef, odsunąwszy swych synów od kolan swego ojca, pokłonił mu się twarzą do ziemi, po czym, mając obu synów, Efraima po prawej ręce, czyli po lewej stronie Izraela, i Manassesa po lewej ręce, czyli z prawej strony Izraela, przybliżył ich do niego. Ale Izrael, wyciągnąwszy swoją prawą rękę, położył ją na głowie Efraima. Mimo, że ten był młodszy Lewą zaś rękę na głowie Manassesa Umyślnie tak położył swe ręce Choć Manasses był pierworodnym synem I błogosławiąc Józefowi mówił Bóg, któremu wiernie służyli przodkowie moi Abraham i Izak Bóg, który jak pasterz mnie prowadził przez całe życie Aż po dzień dzisiejszy Anioł, który mnie bronił od wszelkiego zła Niechaj błogosławi tym chłopcom Niechaj przetrwa w nich moje imię oraz imię przodków moich Abrahama i Izaaka. Niechaj szeroko rozmnożą się na ziemi. A gdy Józef zobaczył, że jego ojciec położył swą prawicę na głowie Efraima, wydawało mu się to niewłaściwe. Ujął więc rękę ojca, aby ją przenieść z głowy Efraima na głowę Manassesa i rzekł Józef do ojca: Nie tak, mój ojcze, gdyż ten jest pierworodny, połóż twą prawicę na głowie tego chłopca, ale ojciec nie zgodził się i powiedział: Wiem, synu mój, wiem. Z niego też powstanie szczep, który również będzie liczny. Jednakże, brat jego młodszy będzie od niego większy, gdyż potomstwo jego obejmie wiele szczepów. W dniu owym pobłogosławił ich tymi słowami. Twoim imieniem Izrael będzie sobie życzył błogosławieństwa, mówiąc: Niechaj ci Bóg tak uczyni, jak Efraimowi i Manassesowi. Tak to dał pierwszeństwo Efraimowi przed Manassesem. A potem Izrael rzekł do Józefa, ja niebawem umrę, ale Bóg będzie z wami i sprawi, że wrócicie do kraju waszych przodków. Ja zaś daję tobie o jedną więcej niż twym braciom wyżynę, którą sam zdobyłem na Amorytach mieczem i łukiem.